Witajcie serdecznie. Zaczynamy kolejne zadanko ze stężeń. Tym razem mamy stężenie procentowe. Ok, mamy tutaj napisane, że mamy 1 mol wodorotlenku sodu rozpuszczono w 260 gramach wody i mamy obliczyć stężenie procentowe takiego roztworu. Teraz co my musimy tutaj zrobić? Mianowicie wypisać dane. Tak, czyli zakreślamy. Tu mamy jakieś 1 mol, tu mamy jakieś 260 gram wody, tak? Czyli musimy sobie to wpisać, co to są za dane, tak? Mamy obliczyć stężenie procentowe, czyli będziemy liczyć tutaj. Do stężenia procentowego potrzebne nam są podstawowe rzeczy, czyli potrzebujemy masę substancji i masę roztworu. Dobra, 1 mol NaOH to nie jest masa substancji, tylko ilość tej substancji, tak? Czyli musimy sobie przejść z ilości substancji na masę substancji. Do tego potrzebujemy masę molową, tak? Czyli to będziemy w pierwszej kolejności liczyć. Masa molowa. Molowa, tak? A my mamy podany 1 mol NaOH, czyli tu sobie zapiszemy 1 mol NaOH. Tak, i to sobie za chwilę policzymy i mamy 260 gram wody, czyli gram, czyli masa wody, nie roztworu, czyli to jest nasza masa rozpuszczalnika. Czyli mamy 260 gramów H2O. I następnie, jeśli już będziemy mieć masę substancji i masę rozpuszczalnika, to kolejnym etapem będzie policzenie masy roztworu. I na samym końcu policzymy sobie stężenie procentowe. Więc zaczynamy od masy molowej. Czyli musimy sobie obliczyć masę molową NaOH. Tą masę bardzo, bardzo polecam znać, ponieważ bardzo często się przydaje. <laughs> Poza wodorotlenkiem sodu, który bardzo często występuje w zadaniach, warto znać masę molową kwasu siarkowego 6 oraz wody. Tak się bardzo często przydaje. A więc tu sobie policzymy. Masa molowa NaOH to jest, mamy sód, to jest 23 gramy razy 1 sód, bo taki jest, tyle jest jego. Mamy 16 gramów razy 1, bo to jest od tlenu. Dodać 1 gram razy 1, bo to od wodoru. I teraz mamy tutaj sobie napiszę, że to jest sód, to jest tlen, to jest wodór, a wynik mamy 40 gram na molu. Dobra, skoro wiemy, że to jest 40 gram na mol, to oznacza tyle, że 1 mol substancji ma masę 40 gramów. Tutaj jakby nie ma za dużo obliczeń, no bo jakby nie, my mamy 1 mol, więc od razu można powiedzieć, ile to jest gram. Tak? Czyli nasza masa substancji to jest 40 gram. Super. Teraz potrzebujemy obliczyć sumę tego, czyli masę roztworu. Czyli sobie piszę, obliczam masę roztworu. Super. Masa roztworu to masa substancji, to jest masa substancji dodać masa rozpuszczalnika. Czyli w naszym przypadku to jest 40, dodać 240, 260, przepraszam. I nasza masa roztworu to jest 300 gramów, czyli to jest masa roztworu. Super. No skoro mam już masę roztworu, to przechodzę do definicji stężenia procentowego, a nasze stężenie procentowe to jest, teraz jeszcze <laughs> zapiszę jakby proporcją. Jeśli pojawia się oblicz stężenie procentowe, to na 100% taki zapis pojawia się w zadaniu, czyli to jest ile gram substancji znajduje się w 100 gramach roztworu. Tak, ja mam roztworu tak, 300 gram, czyli tu sobie piszę 300 gramów, tak, a substancji mam 40. A ta moja substancja to jest NaOH. Dobra. X jest tutaj, na skos od X jest 300, czyli mój X równa się kreska ułamkowa. Pod kreską ląduje to, co jest na skos od X, czyli 300 gram. Do góry zostaje 40 razy 100 gram. Tu sobie zera skrócę i mamy 40 podzielone przez 3, tak? Czyli 40 podzielone przez 3, czyli 13,33. Czyli nasz wynik to jest 13,3 grama, tak? Bo wynik jest w gramach. Tak, tutaj też nam się skróciły wynik w gramach i stężenie procentowe to jest dopiero 13,3%. Mam nadzieję, że to było proste. Dzięki bardzo i do zobaczenia w następnym zadaniu. Pa!